Cześć! Wiem, że pewnie mnie zjecie i tak w komentarzach. Nie, nie, to jeszcze nie jest specjal. Tak. W ogóle od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że w ogóle rozwalacie system w ostatnich dniach. Patrzcie po prostu tutaj na te wszystkie wykresy, jak to urosło, nie? Wiem, że niby już mamy 100 subskrypcji, no ale w ciągu ostatnich 48 godzin zyskałem, nie wiem, gdzie to jest teraz ta statystyka, ale wbiliśmy razem po 100 subskrypcji ostatnio, nie? Pomimo tego, że specjal zacząłem robić, jak miałem ich 40, to 3 dni później już powinienem go wrzucać, nie? Więc to jest naprawdę coś niesamowitego. Wow, głowy wywala. Jak widzicie, po 1000% niektóre statystyki urosły, nie? No to jest niesamowite. No, co ja mam <laughs> powiedzieć? Po prostu bardzo was przepraszam za to, że jeszcze nie ma specjala, mogłem o tym pomyśleć. No ale niestety, no, jakoś teraz nie wychodzi. Jestem sobie tutaj teraz na Hypixelu, robię różne dziwne rzeczy, nie? Ten tryb mi się ostatnio spodobał. No po prostu to jest coś po prostu... Ja nie wiem, co powiedzieć, po prostu no to, co robicie, to jest niesamowite. To jeszcze nie jest specjal, on, nie wiem, tydzień, może dwa, bo chcę się do niego przyłożyć, żeby też nie było, nie? No i co, to tyle, taki krótki filmik, on zniknie, kiedy wrzucę ten specjal, tak wiadomo. No i to tyle, papa. Dziękuję po prostu z całego serca za te 100 subów.